Słyszeliście o tych nowych, popieprzonych regulacjach dotyczących sygnalistów? Jakby nie dość było, że nie można teraz niepłacącego lokatora wywalić na bruk, to jeszcze pracodawcy będą mieli przesrane. Co to jest sygnalista? W prostych słowach podpierdalacz. A przepisy takich podpierdalaczy będą chronić w szczególny sposób. No i nie tylko chodzi o pracowników, ale wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację. Przychodzi ktoś na rozmowę o pracę, my go nie zatrudniamy, nie nadaje się w ogóle. Ale co? Podpierdala nas za coś. No i wtedy jest z automatu chroniony i nie możemy z nim nie podpisać umowy, bo będzie to uważane jako działanie odwetowe za to, że nas podpierdolił. Oczywiście nie chodzi tutaj o jakieś podszczypywanie tam sekretarki przez szefa, który zauważył. Zresztą byłoby łatwo skonfrontować, odpytując tą sekretarkę. Ale weźmy pod uwagę taką hipotetyczną sytuację, że powie, że wyrzucał coś z kieszeni do śmietnika i zauważył tam wyrzucony stos termometrów rtęciowych. Ciężkie naruszenie środowiskowe, nie wiem, podpowiadał. I spróbujcie udowodnić teraz, że tych termometrów tam nie było.